Chodzi o to, że ja i Patryk mamy takie same brzuchy. Jak czasami tak się zagłębię w to, co mówię, to też nie mogę w to uwierzyć. Śnieg pada! Jeżeli są koty, jest karton, jest impreza i <laughs> karton nie wytrzymał napięcia. <laughs> Nie wiem, jak to ustawić, Laura.
Czemu?
Bo ta kamera też jest źle, wiesz? Poczekaj, Mir, bo ja nie wiem, który z Laury, muszę zajrzeć. Wszystkie linki do rzeczy, które zobaczycie w dzisiejszym filmie, znajdują się w opisie tego filmu. Przyszła wiosna, to mamy kilka dodatków do domu i jeden prezent dla Laury.
Dla mnie?
Zgadywałaś, nie? Powiedz, ale nie udało ci się zgadnąć. No.
A co to było?
Proszę, to jest prezent dla ciebie. Możesz otworzyć? Nie, z tej strony patrz. O, tu będzie łatwiej, tu, do góry.
A, mogę? Jak? Aha, ja! No ciekawe, co to będzie.
Jeden jest dla ciebie. Bo mało jest w domu.
Co to jest? Kubek fajny.
Fajny. O, to możesz odkleić od razu tutaj do śmieci. I co?
Ładny.
Śliczny? A wiesz, co to jest za zwierzę?
Tak.
Jak, kto to jest?
<laughs> Konik.
Konik? Nie, to jest lama.
No.
No, daj pokażemy lamę. Jaki piękny kubek. Jaka lama. Jakie kolory. Coś pięknego.
A można też sobie, można tam wlać wody.
Oczywiście. A co jest zdrowe do picia?
Woda.
Woda, tak?
Wlejesz mi?
Zaraz musimy go umyć najpierw. I dopiero wlać.
Pokaż.
I jeszcze, moi drodzy, mamy nową pościel w
Co? Truskawki.
truskawki. Bardzo ładna, nie? Ma kwiatki.
Kwiatki też.
A, kwiatki też i truskawki. Tak ogólnie miała być dla Laury, ale wszyscy pod nią leżą. Malwinka. Boże. Czy jest coś dla Malwinki w paczce?
<laughs>
Nie, dla Malwinki nie ma nic. Maisia!
Daj ją do ręki.
Majnka, idziesz na rączki w takim razie. Na przytulanki, proszę. O Boże, Majnka. Dasz radę, Majnka. To normalne. Się nie przejmujcie. Otwieramy drugie. I mamy kubek w stokrotki. Zobacz, jaki różowy.
Ładny.
Też ładny? No, możesz w stokrotkach pić.
No.
Nie ma problemu.
To jest świat.
Ja w lamie też widzę kawę.
No to ja wypiję
W stokrotkach? Nie ma problemu. Piękne, piękne. Dobra, mamy kubki. Bo naprawdę mało jest <laughs> takich rzeczy w domu i trzeba było kilka wziąć. Za to mamy przepiękne kolory dwóch ściereczek do kuchni.
Pierwsza żółta i druga, no po prostu boskie, boskie. I to pójdzie zaraz do prania, Laura. Śliczne, co? Podobają ci się?
A ile? No, a ile to kosztowało?
To ile kosztowało?
Tak.
Ojej. A była cena. Nie wiem, od którego kubka to jest. Czy to jest od lamy? 18 zł, a drugi jest 12 tam.
Aha, dobra.
To dużo czy mało?
18 zł jest dużo.
<gasps> To dużo?
Tak?
Nie kupiłabyś więcej?
Nie wiem, kupiła.
Kupiłabyś? No to dobrze.
A 8...
Kolejna rzecz. Zobaczcie, jaki szklany. Ja uwielbiam takie boskie.
Dobra, pokaż.
Czekaj, i ten... A nie, nie ma tu ceny. Widzisz?
Okej.
Ale on nawet nie 10 zł kosztował.
Okay. Mogę w nim pić? Tym będę piła.
O.
Tym sobie napiję.
Fajny, nie?
Fajny!
Fajny? Dobra. I ostatni dla mnie, bo ty masz ze słomką.
Wow! Pokaż jaki.
Słomeczka szklana i kubeczek różowy. I też groszowe sprawy. A, i taki stwierdziłam, że do domu, o, żeby sobie wodę podpijać na biureczku. Zawsze wygodniej z tą słomką sobie, nie? Słomka też u mnie powoduje, że więcej piję.
Ile to kosztuje?
Ten ile kosztuje, a tu jest cena. O, 13 zł tylko, a super.
To jest mały.
Super. I jeszcze są różne kolory były, piękny. I fajny, bo nie jest taki strasznie mały. I teraz otwieramy takie pudełeczko, a w nim, Boże, jaki cudowny talerz, zobaczcie. No poezja, poezja, poezja.
What?
Proszę, możesz zobaczyć. I otwieramy kolejne pudełko.
<laughs>
To są emotion takie, że tutaj emotion takie, że nie jest do opanowania. Jezus! W ogóle tak mi się podoba moda tych kubków.
Ile to kosztuje?
Tu nie ma ceny właśnie. Tu jest naklejka, ale jest bez ceny. Ale niedużo. Naprawdę niedużo. Tak jak powiedziałam, wszystko macie w opisie pod filmem. Proszę, drugi talerzyk.
Będę sobie patrzyła wszystkie.
No, tylko proszę nie zbić. I niestety jest to ostatnia rzecz. Ale ładny, bo ja je widzę pierwszy raz, wiecie?
Wow. Pokaż.
Ciao, Bella.
Wow.
O, i też mamy naklejkę, ale nie mamy ceny. Co ci się najbardziej podoba? Ten tak wygląda.
To ten podoba mi się.
Ten talerzyk ci się najbardziej podoba? A kubek, który ci się najbardziej podoba? Zielony? Ten?
Tak, lubię taki.
Ten ci się najbardziej podoba?
No.
A mi chyba ten mój. Do picia.
A mi ten się. A mi się też taki podoba.
Słomeczka. Ładny, fajny. Dobra, tylko musimy to wszystko wziąć do mycia.
Co? Kubek, talerz?
Mhm. I ci wtedy dopiero mogę wlać coś.
I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet.
Jest. I to było coś w stylu oczy wybija dosłownie. Coś w stylu masz okulary na głowie, na przykład przeciwsłoneczne i szukasz je. Kiedyś mi się tak zdarzyło. Patrzcie. Patryk. Ale masz pympek. Pympek. No czy ktoś by się tu posunął trochę? No ja bym się tu wciągła tylko na chwilę, no proszę was, no. A ta opaska to jest stylistka Laura. To ja se tak nie wymyśliłam tej myszki Miki tutaj. To ona. No, co wy sobie myślicie? Ja wam powiem, że jest kaszanka. No Bazyl, no. No nie można się przesunąć. No możemy razem wspólnie na przykład, ale tak trochę byśmy się mogli przesunąć. Jaki człowiek głupi, nie? Kotka nie przesunie. <gasps> Kotka nie przesunie, a on mówi, że nie. Czy ty przyszedłeś na randkę do mnie? Co? Ja zarządziłam, wcześniej mówiłam, że 15 minut, a tak naprawdę 20 minut leżenia. Nie, wiecie co? Chodzi o to, że ja i Patryk mamy takie same brzuchy. Nie? Nie. Ale ty jesteś miły dla mnie. Mówisz, że nie, że nie mamy takich samych brzuchów. No to ja się bardzo z tego powodu cieszę. <laughs> Taki człowiek jest naprawdę... Ja ci powiem, ja wam powiem, że ja mam świadomość swojego odklejenia w życiu i bardzo dobrze mi się z tym żyje i nie zamierzam nic w tym kierunku robić, żeby to zmienić. I nie wiem, czy słyszycie, ale mam zapchany nos i zaczyna mi się katar. Przyłożę ci mikrofon. Zobaczymy, czy wyłapie twoje mruczenie. Na przykład Bazyl to tak mruczy, to na przykład słychać go w drugim pokoju, jak on mruczy. To jest najbardziej głośno chrapiący i mruczący kot. A na przykład Ryszard jak mruczy, to trzeba ucho przyłożyć do niego, usłyszeć, że on mruczy, a Bazyl najgłośniej mruczy. A ty jak mruczysz? U ciebie to pewno nic nie słychać. Bo ty też tak nędznie <laughs> mruczysz. Zaczął mi się katar, no i czuję się jak, Jezu, krew z nosa, nie? No wiecie, jak to jest. I już myślałam, że Laurę zaczyna rozbierać. O Jezu, a my po ostatnich tych chorobach, to wiecie, jak ja drżę. No coś po prostu strasznego, co w grudniu się zaczęło. W sumie przez 2 miesiące chorowała, bo w grudniu złapała anginę. Jezu, jak sobie przypomnę te gorączki prawie po 40 stopni. Ludzie. Więc mieliśmy tą anginę. Później mieliśmy z tydzień przerwy, czy półtora i była grypa. I potem W styczniu, jak byliśmy już na wakacjach, złapała ospę. Jezu, jaki to był horror z tymi chorobami. Po prostu byłam tak przemaglowana i tak, wiecie, no ja przeżywam, jak dziecko jest chore. A ty przeżywasz? No. Czy ty nie przeżywasz? Co? Ja przeżywam. <laughs> Nie, człowiek jest naprawdę... Mirek, czy jestem szurnięta? Ja twoja żona. Nie? Przypominam ci. <laughs> Spójrzmy sobie w oczy. Będziemy wiedzieli, czy jesteśmy nadal w sobie tak zakochani. <laughs> Jak czasami tak się zagłębię w to, co mówię, to też nie mogę w to uwierzyć. <laughs> Ale tak jak już powiedziałam i wiele razy to powtarzałam, grunt to mieć świadomość swojego odklejenia i mi się naprawdę rewelacyjnie z tym żyje. Rewelacyjnie. I w lutym był koniec tych chorób i zaczęliśmy się faszerować tam różnymi witaminami. Suplementacja D3 to cały czas, to nic nowego w sumie u nas, bo Laura też cały czas, odkąd się urodziła, ma D3, odpowiednie dawki. Nasz lekarz zalecił nam na początku dawać jej większe dawki witaminy C i w sumie nie braliśmy nic więcej na odporność, tylko witaminę C. Musiałam iść po telefon, bo oprócz tej witaminy C w większej dawce, taką jak nam zalecił lekarz, po miesiącu zeszliśmy na normalną dawkę i wprowadziłam jeszcze kolostrum dla dzieci, taki probiotyk. Poczytajcie sobie o tym. No póki co, zobaczcie. No była tak słaba odporność u nas, że to jest koszmar, tak? Z jednej choroby na drugą. Bo ja wiele razy do tej pory spotykam się z takimi komentarzami na różnych kanałach, gdzie na przykład laski polecają jakieś probiotyki, jakieś właśnie rzeczy na odporność, nie? I na przykład laska się przeziębi albo, nie wiem, zachoruje i potem pojawiają się komentarze, no tyle ty tego bierzesz, a i tak zachorowałaś. Trzeba wiedzieć o jednym, że to wzmacnia nasz organizm, ale to nie powoduje, że nigdy w życiu nie zachorujemy. Gdyby różne probiotyki i inne rzeczy, które podnoszą odporność, powodowały, że nie będziemy chorowali, to uwierzcie mi, że ludzkość nie miałaby takiego czegoś jak grypy, anginy i inne przeziębienia, bo gdyby to działało w milionach procent, to by to wszyscy brali i nikt by nie chciał chorować, prawda? O, pada. Jezu, leje deszcz, a nie pada. Śnieg pada! Chyba se jaja robisz. Nie wytrzymam. Czy wy to widzicie? Nie, nie te śmietniki. Czy wy widzicie, że śnieg pada? Jezus Maria, 15 maja. <laughs> I wtedy przyszedł maj. Zrobiło się gorąco.
<laughs> Odporność nam się tak poprawiła, że na przykład u nas w jej grupie w przedszkolu przed Wielkanocą dzieciaki już chorowały. Jak któregoś dnia przyszłam ją odprowadzić i patrzę, że jest tak mało dzieci, mówię, Boże nie, znowu się zaczyna, zaraz coś złapie. Nic, słuchajcie, nic nie łapała. I teraz na majówkę było to samo w przedszkolu, też było spustoszenie, też dzieciaki chorowały, nic, tfu, tfu. I teraz też jest bardzo mało dzieci, z 20 paru chodzi 10, nie ma większej połowy i ona póki co tylko złapała katar. Została te 2 dni w domu, bo ciągła nochem, ale nic się nie rozwija dalej, nie? Także naprawdę, no rewelacja po prostu. Co? Nie. I jadę, bo muszę wyjść już. No. A, on się chciał tu, wiecie, kizimi. Ja cię wieczorem zaproszę przecież na randkę. <laughs> Nie, nie, Mirek, nie ma czasu na leżenie w ciągu dnia. Czekajcie, muszę skarpetę ubrać, bo nie miałam skarpetek. Kolostrum, witamina C i no, witamina D3, no to nic nowego, po prostu cały czas to suplementujemy od, znaczy no Laura od urodzenia. Bazyl. I mój partner, <laughs> Mirek Szmirek. Ciasno na wyży się zrobiło, no. Nie wyobrażam sobie innego życia, wiecie? Kocham zwierzęta. Kocham zwierzęta. Dzisiaj jest ten wspaniały i cudny dzień, w którym kurczak sobie siedzi. Ale wy to widzieliście, tak, widzieliście w sobotę chyba w osobnym filmie kulinarnym. Czekajcie, trzeba przykręcić trochę, bo może coś wylecieć z gara. I słuchajcie, kto jest ze mną od lat, ten wie, że zielony domestos to jest życie. To jest tak jakby majonez winiary. To też jest życie. No i nie bez powodu go kupiłam, bo już idę go użyć. <laughs> Ale wiecie co? Ej, czasami dzieciak to naprawdę tak potrafi zaskakiwać, że to aż... No nie dosyć, że cię blokuje, bo nie wiesz co odpowiedzieć, to jeszcze to potrafi być naprawdę zabawne, nie? Laura ma taką swoją torebeczkę i dostała dychę od babci. I tam chodzi sobie codziennie z tą torebeczką, no i ja jej kupiłam tam pewną rzecz i ona wraca z przedszkola, leci do tej swojej torebki i ona tak, o, dycha jest, widzę, że kupiłaś za swoje. I w tym momencie cię tak blokuje, że nie wiesz co powiedzieć. No kupiłam za swoje, więc jeżeli jest ochota i życzenie, to subskrypcja, kciuk do góry i zapraszam na jutro. Do zobaczenia, cześć.
I wanna stay here, no. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You gotta understand that we get one chance, one chance. You will never regret the things that we'll do. 'Cause I wanna drive through the summer night, and when we are old and gray, we'll look back at this, the summer night, the summer night, the summer night.